Dzisiejszy cały odcinek jest z Torunia, z Mostowej 6. Chcesz, aby ten kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem i wspieraj to dzieło w Patronite. Szczegóły znajdziesz pod filmem. Przyjęłam zaproszenie Mariusza i miałam zaszczyt uczestniczyć w spotkaniu dla przyszłych innowatorów i innowatorek społecznych.
Tutaj w tej przestrzeni, w której jesteśmy, czyli na Mostowej 6, jest to cudowny obiekt pięciu kamienic, właściwie trzech kamienic i oficyn. W centrum toruńskiej Starówki jest to obszar rewitalizacji. Jest to w naszym, jak ja to zawsze mówię, DNA organizacyjnym, gdzie ta współpraca, kooperacja jest nam bardzo bliska i tam, gdzie widzimy możliwość łączenia potencjałów i siły we wspólnym działaniu, robimy to po prostu. Stąd dzisiejsze wydarzenie, a przy okazji uczymy się, czym są innowacje, pokazujemy organizacjom, które może nie mają tego doświadczenia w tworzeniu innowacji, jak to robić, jak to robić dobrze, wymieniamy praktyki, doświadczenie i programujemy działania na kolejną perspektywę.
Na wstępie zaznaczymy z Mariuszem, że spotkanie współprowadzimy z lokalną grupą działania dla miasta Torunia.
Patrząc już z naszej perspektywy, różnych innych organizacji, które korzystają też z naszego dofinansowania, każde nowe podejście do tematu, do problemu przynosi coś bardzo pozytywnego i ta zmiana zawsze jest pozytywna.
Miałam też okazję, jako innowatorka społeczna, pracować z jedną z grup uczestników.
Ще можна опіка над молодшими, бо тут також
A, w ogóle dzieciaki między sobą, super!
Wzajemna opieka?
Tak.
Wśród młodzieży dwa takie najczęściej spotykane problemy. Pierwszym z nich jest uzależnienie cyfrowe, przewrotnie właśnie do seniorów, gdzie faktycznie brakuje tej wiedzy. Młodzież za często, za dużo korzysta z urządzeń elektronicznych. Jeżeli chodzi o drugi problem, który nazwaliśmy ogólnie przemocą rówieśniczą, wpadliśmy na pomysły integracji, nauki empatii wśród młodzieży, pracy z emocjami. To jest moim zdaniem bardzo ciekawy pomysł.
Niwelowanie tego problemu poprzez sport, przez tak zwane wyżycie się, poprzez rozmowę z autorytetami z świata popkultury oraz przez...
Naprawdę, tu mogą być różne pomysły i potem dopiero analizujemy i wybieramy te, których jeszcze nie ma, które są innowacyjne. Tutaj jeszcze następnym etapem w pracy nad tą innowacją byłoby spotkanie się z tą grupą docelową, czyli z młodzieżą i skonfrontowanie tych naszych pomysłów z młodzieżą, czy to, co my sobie wymyśliliśmy, tak naprawdę odpowiada ich potrzebom, bo to, że my możemy sobie wymyślić różne rzeczy, ale tak naprawdę czy będzie na nie zapotrzebowanie, musimy sprawdzić. Stąd też testowanie innowacji. Wy pracowaliście z grupą nad problemem osób o rodzicach.
O rodzicach.
I jak szła praca w grupie?
Wiesz co, to jest ciekawe, bo tak uderzyło nas to, że to właściwie jest taka najbardziej niedoceniana grupa. Że to jest coś takiego, są programy pomocowe dla, wiesz, dla młodzieży, dla dzieci, dla wykluczonych, dla osób starszych, tak? Niepełnosprawnych. A tak naprawdę rodzice są teraz w takim trochę potrzasku, bo jest kompletnie zmiana pokolenia. To znaczy młodzi ludzie teraz uczą się o zawodach, o których myśmy nie mieli pojęcia.
Drodzy uczestnicy dzisiejszego spotkania, my problem wybraliśmy taki, ponieważ grupa osób z rynku pracy jest bardzo szeroka, z różnymi problemami i jednocześnie z różnymi potrzebami. W związku z tym postaraliśmy się bardzo doprecyzować ten problem i skupiliśmy się na osobach, które mają aktualnie, brakuje im kwalifikacji na rynku pracy i są osobami, które poszukują po prostu pracy, ale
Co skłoniło Cię do udziału w tym wydarzeniu?
No chyba jak zawsze chęć takiego sieciowania się i poznania, bo to jest bardzo ważne. Ta wymiana idei, wymiana pomysłów, dowiedzenia się o nowych pomysłach jest zawsze naprawdę istotna. Także to jest tak.
Po pierwsze, sposobność spotkania się z przyjaciółmi ze sławetnego wydziału. <clears throat> Nasza miłość rozkwita. Poza tym też interesy. Oczywiście interesy w ramach przedsiębiorczości społecznej, bo kombinujemy tutaj z gangiem toruńskim pewną rzecz i z gangiem bydgoskim. Dziewczyny gdzieś tu się kręcą. No i zdaje się, że za niedługo będzie taki swoisty coming out po prostu. I tyle. A poza tym w Toruniu jest zajebiaszczo. No.
Małgorzata Skała, Stowarzyszenie Ziarno Dobra. Ja przyjechałam ze Swarzędza. Nasza organizacja zajmuje się pomocą osobom wykluczonym. Zajmujemy się osobami w kryzysie bezdomności i seniorami innowatorką społeczną. Napisałam 3 innowacje społeczne, <laughs> także jestem tutaj, żeby się dzielić też z innymi osobami, które chciałyby się dowiedzieć, jak wygląda ten cały proces innowacji społecznej.
Cześć! Pozdrawiamy!